Siema, witam w sumie w pierwszej odsłonie mojego horrorowego espresso. Chciałem wam dzisiaj tylko powiedzieć, dlaczego się wkurwiłem po obejrzeniu nowego Candymana. Nie chcę jakoś szczegółowo omawiać rzeczy, które nie podobają mi się w nowej odsłonie tego filmu. Mogę was jedynie zapewnić, że jest ich dość sporo. Chciałbym jednak powiedzieć o czymś nieco ogólnym. Mianowicie rozchodzi się o pospolitą uczciwość twórców tego filmu względem nas, fanów. Candyman to kult horroru. Jest to jedna z niewielu postaci, która między innymi mi zakorzeniła się w głowie oraz zyskała szacun, jeśli chodzi o kultowe postacie z horrorów. Twórcy dobrze wiedzieli, że na nową odsłonę Candymana będą czekały przede wszystkim rzesze starych fanów horroru, ludzi, którzy wychowywali się na człowieku z hakiem. Każdy miał nadzieję, że podczas premiery tego filmu jakby wspomnienia powrócą, że nowa odsłona filmu zaspokoi gusta tych, którzy czekali po prostu na więcej, więcej Candymana. Co dostaliśmy w zamian? Według mnie nowy Candyman to nic innego jak po prostu zwykły manifest społeczno-polityczny podlany w takim delikatnym sosie jakby pseudo-horroru. Szczerze mówiąc, prawdziwi fani kolesia z hakiem w dłoni nie mają tutaj czego szukać. Ani to mocne, ani horrorowe, ani nie ma w tym w ogóle nastroju. Film się duży i cały czas człowiek ma nadzieję, że w końcu wybuchnie jakaś bomba, ale przez cały seans no nic takiego nie następuje. Jest nuda i chyba jakaś, nie wiem, ideologia, dziwny jakiś przekaz. No nie na to czekaliśmy, nie tego oczekiwaliśmy. Właściwie jako fan horrorów śmiało mogę powiedzieć, że fani horrorów nie mają tutaj czego szukać. No szczerze mówiąc, czuję się trochę zawiedziony, bo wydaje mi się, że twórcy dobrze wiedzieli, na co będą czekać widzowie i zrobili nas po prostu w bambuko. Zrobili to z pełną świadomością i to jest niewybaczalne. Zepsuliście kult, panowie. Takie jest moje zdanie przy tym popołudniowym, horrorowym espresso. Udanego popołudnia.